Jakie zachowania rodziców blokują tą samoregulację u dzieci? Myślę na przykład o tym, że dziecku jest za ciepło. Często babcie mają taki nawyk, że mimo że jest ciepło, dziecku jest ciepło, dziecko komunikuje, że jest ciepło, to babcia bardzo chce, żeby ono jednak założyło czapkę i na przykład sweterek. No i jakie jeszcze zachowania nas dorosłych mogą blokować te takie też naturalne elementy, które dziecko ma w sobie, że potem się oducza tej samoregulacji i czucia w ogóle swojego ciała?
No generalnie każdy komunikat, każde zachowanie, które daje dziecku sygnał, że ej, to co czujesz, to co mówisz jest w ogóle nieważne, ważne jest to, co ja mówię. Czyli na przykład zjedz, na pewno jesteś głodny. Albo właśnie nie jedz tyle, na pewno nie jesteś głodny. Oczywiście nie mówimy o, nie wiem, piątym gofrze. I nie mówimy też o dziecku, które, które ma trudności z regulowaniem i od, odczuwaniem sygnałów ciała, ale to jest zupełnie jakby inny temat i jakby na inną rozmowę. Ale co do zasady, jeżeli na przykład dziecko się smuci, a my mówimy, nie, ale zobacz, nie ma co się smucić, zobacz, to jednak jest fajne. Albo yy, no właśnie złości się, mówimy, że nie ma powodu, że w ogóle to nie jest temat, że to nie jest powód. To wszystko oddala dziecko od siebie i daje mu sygnał, że dorośli wiedzą lepiej, co mu jest.